O, chyba chemtrailsy mu przestają działać. Ten samolot w ogóle znika. Zniknął. Jakaś chińska technologia kamuflażu. No tak to wygląda. Ta sznyta wygląda po kilku minutach od oprysku. Zamieniła się w taką chmurę. I przemieszcza się, opadając na ziemię. Mamy dziś czyste niebo, pewnie w większości kraju, więc polecam obserwację nieba i poruszających się obiektów, jak samoloty. I czy też znikają.